Słuchaczy Seahawks, a tutaj zaskoczenie. No i bardzo dobra pozycja dla formacji ofensywnej Seahawks Gdynia.
A my, drodzy Państwo, przygotowujemy się z dopingiem. Dla wszystkich tych, którzy kibicują Panterom Wrocław, mocno i głośno, defense! Natomiast wszyscy ci, którzy są za Angry Birds, czyli Seahawks Gdynia, offense!
I bieg Tunde Oguna, pierwszą osobą, która starała się go powstrzymać. I jak zaciekle w tej chwili Tunde Oguna gwałcili gracze Panthers Wrocław, doświadczony, najdłużej grający zawodnik numerem siedemnastym Paweł Świątek powali Tunde Oguna ze stratą około pięć. Właśnie w trzeciej kwarcie prowadzenie Seahawks czternaście do sześciu i gracze do tutaj nasza literka piętnaście yardy od pola punktowego Panthers Wrocław.
Tak, jeszcze kilka słów Czeka na ten snapa, piłka już w jego rękach. Podwyższenie!
A Jakub Fabiś daje po raz trzeci ten znakomicie wielkie brawa! Kuba Fabiś!
Jest hat-trick, trzy udane podwyższenia, ale Seahawks teraz weszli w pełni energii.
Natomiast futbolówka zmierzała na linię boczną, będziemy mieli przewinienie i bliżej, bliżej połowy przesuną się gracze Panthers. Czekamy na to, co wydarzy się za, za chwilę na boisku. Panthers Wrocław!
A kibice Seahawks Gdynia!
A kto kibicuje dobremu futbolowi? To następnym razem wszyscy kibicujemy.
Dobry futbol jest dobry, bo jest dobry. Tak powiedział kiedyś Rysiu.
Na dzisiaj w najlepszym wykonaniu dwie najlepsze drużyny bezsprzecznie i to nie tylko w tym sezonie, ale w całym przekroju.
Niedozwolony kontakt przy podaniu, zawodnik obrony numer trzydzieści cztery. Karą jest umieszczenie piłki w miejscu faulu, automatyczna pierwsza próba.
No i Przesuwają się bliżej połowy bronionej przez Seahawks Gdynia gracze Panthers. Przypomnę, wielka fuzja, która miała miejsce w dwa tysiące trzynastym roku, stworzyła właśnie Pantery z dwóch drużyn, Giants Wrocław oraz Devils Wrocław, jakże zasłużone ekipy dla Polskiej Ligi Futbolu Amerykańskiego. Natomiast Seahawks Gdynia połączyli się z SaberCats Sopot, tworząc Seahawks, wielką rodzinę Seahawks.
I teraz zrobią na pewno wszystko, by obronić swoje gniazdo.
A bohaterem tej akcji Charles McRae!
Będzie czas na autografy, będzie czas na fotografię, ale to po meczu. Teraz trzeba dać z siebie wszystko. Kilka zespołów stanęło do walki o to, by móc zmierzyć się tu na stadionie. Kozły Poznań, Warsaw Eagles, Warsaw Sharks i Zagłębie Steelers. Te zespoły walczyły, ale dzisiaj oglądają to spotkanie z trybun, bo najlepszymi okazały się Panthers Wrocław oraz Seahawks Gdynia.
Dwie najlepiej punktujące drużyny, ale dzisiaj jeszcze, jeszcze nikomu nie udało się zameldować w strefach skrzydłowych. Teraz podanie.
Defensywie, let's go defense, głośno!
A Panthers w ofensywie, kto będzie głośniejszy na Stadionie Miejskim w Gdyni? Trzecia próba, siedem yardów do pokonania. piętnaście yardów.
Podobno najtrudniejszym zadaniem jest tutaj schłodzić głowy zawodniki, a to trudne, bowiem jesteśmy w Gdyni, wspaniałe miasto, zawsze piękna pogoda, dzisiaj słońce i niesamowite emocje.
No i świetnie, świetnie zachowała się teraz defensywa Seahawks. Gdynia odzyskała futbolówkę. Piłka posłana na prawą stronę boiska, łapie ją gracz z numerem piątym, ucieka, teraz biega na prawą stronę, ucieka kolejnym zawodnikom. Piękna walka, powstrzymany przez trzech graczy Panthers Wrocław na trzydziestym siódmym jardzie własnej połowy. Za chwileczkę na murawie pojawi się w końcówce, w końcówce robi się bardzo, bardzo głośno. Piłka będzie fumble. Jednak nie odrzucenie piłki do przodu, odbita od Tunde Oguna. Pokazuje Maciej Bryk, że zaczniemy drugą próbą i dziesięcioma.
Seahawks!
No i drugie podanie niezłapane. Wcześniej gracz numerem osiemdziesiątym dziewiątym na koszulce Paweł Fabich. Oczywiście Seahawks nie pozostają dłużni. Seahawks!
No i w powietrzu oglądaliśmy świetną walkę. Dwóch graczy z numerami osiemdziesiąt dziewięć na koszulce. Z jednej strony Paweł Paweł, zawodnikom w czarnych koszulkach, z tyłu returnerem, zawodnikiem powracającym będzie zawodnik z numerem pierwszym na koszulce, a to jest Jarte Battle.
Jeszcze to niestety w tym momencie nam się nie...
Pięciu yardów nałożoną przez, na formację ofensywną. Odkopnięcie futbolówki przez Lansa Christiana, ale w taki sposób, by uniemożliwić powrót zawodnika Panthers. Futbol
I tylko gdzieś tam w dalekim Skoczowie jest dwóch bliźniaków, którzy zawsze podkreślają, śmierdzi mi tu remisem.
i nie biega się środkiem. Teraz pięknie
A proszę bardzo,
jeden, dwóch zawodników i świetnie, świetnie zachował się w tej chwili defensor Seahawks Gdynia, zawodnik z numerem dwudziestym szóstym. Gracza biegającego lub poprzez akcję podaniową. W tej chwili decyduje się na Christiana bieg. Świetnie to wykorzystuje kolejnych zawodników i to jest kolejne cztery punkty. Po stronie Seahawks Gdynia. Znów, znów świetnie rozkręcają się gracze z Gdyni na początku trzeciej kwarty. Przypomnę, pierwsze przyłożenie właśnie po stronie.
Będzie lepszy Seahawks, ale na pewno chcieliby odskoczyć i potrzebują do tego waszej pomocy, waszego dopingu.
Na szóstej yardzie.
Ależ tam robotę mrówkę chwycił ogona zawodnik Panter i powalił tuż przed polem przyłożeń. Quarterback wejdzie. Fantastyczne zagranie, ależ akcja biegowa i kolejne sześć punktów na koncie Seahawks.
No i pojedynek dwóch kopaczy, Pańczyszyn za...
Teraz to duża rola quarterbacka, trenerów Panter. Co zrobić, jak ustawić swój zespół. Swoich kibiców, którzy pokonali kilkaset kilometrów, by znaleźć się nad morzem w Gdyni na dziewiątym superfinale.
Dwie formacje specjalne, kick-off i kick-off. Tego przyłożenia jak do tej pory po stronie Panter Tomasz Dziedzic. Znowu próba krótkiego kopnięcia po stronie Seahawks Gdynia. Trzykrotnie i trzykrotnie się to Ale tym razem lepsi, lepsi gracze Panthers, konkretnie Krzysztof Wis.
Tutaj czujący się jak w domu zawodników Seahawks przygotował, by zatrzymać Pantery.
I szybko, szybko podtrzymanie! Jamal Shelton, kapitalna akcja! Czas na krew!
A ja przypominam, że sponsorami dzisiejszego meczu Miasto Gdynia, Gdyński Ośrodek Sportu i Rekreacji, Ministerstwo Sportu i Turystyki, Miki Bojo, partnerami są Filmbox, T V P Sport, Eventim, Coffee Heaven, Costa Coffee, A C C Event, Polish Open University, Polskie Linie Lotnicze L O T, White Club Cheerleaders oraz Warsaw Elite Cheerleaders. Partnerzy medialni, Radio S K rozpocząć grę, a Jastrzębie cały czas na pewno w gazie, bo oni czują tą pozycję numer jeden do zdobywania punktów.
Komunikacji pomiędzy centrem a rozgrywającym. Jeżeli myślą o tym, żeby wrócić do tego spotkania, to powiem, że warto, bo muszą, muszą absolutnie przed początkiem albo bloku. Już, już w tej chwili biegnie na lewą stronę opuszczenie futbolówki, ale nie trafiona za rąk Grzegorza Mazura.
Tutaj na pewno Pantery pozostają w grze. Jak dostają ciosy, to już nie wstają z powrotem z desek. Pantery cały czas potrafią szybko podchodzą do tej piłki. Dzisiaj cały czas rozgrywający może odebrać futbolówkę w swoje ręce. Ustawienie shotgun, odsunięty, który pojawi się na boisku.
Szybkie ramię oddania najprawdopodobniej futbolówki znowu, znowu.
Kibice Panthers, jesteście tu!
I łapie futbolówkę Dawid Tarczyński w ostatniej chwili powalony na murawę stadionu miejskiego przez gracza z numerem dwudziestym szóstym Michała Berbecia.
Świetna akcja, sześć.